Siemanko, z tej strony to ja WhiteWolf i witam was dzisiaj w odcinku, w którym będziemy mieli teorię! Dlaczego Sunny <clears throat> jest dobrze zrobioną postacią i dlaczego seria G pięć jest dobrze zrobioną serią. Uwaga, uwaga, zaczynamy! Cóż ja tutaj dla was przygotowałam, bo ogólnie to chyba bo łby wam poodpadają, jak to usłyszycie. Ja tutaj mam dla was takie bangery! Uwaga, uwaga widzowie, pamiętacie Cozy Glow i Flurry Heart? Cóż, co jeżeli wam powiem, że te dwie postacie łączy więcej niż myślicie? Ogólnie, alicorny się nie rodzą, jakby ze słów Celestii wiemy, że ogólnie, mm, no raczej nigdy w Equestrii nie miała ta, miejsca taka sytuacja. No więc, uwaga, uwaga, co ja tutaj wykminiłam. Może Flurry, absorbując magię tutaj z tego serca, które yy, gdzieś tam, wiecie, no pękło czy nie pękło, no tam wiecie, no, wy, znaczy no nie pękło, no macie z tyłu po prostu tą sytuację, że ono tak jakby buchło magią, że ona zaabsorbowała tą magię i dlatego urodziła się alicornem. Tak samo jak zrobiła to Cozy Glow, czyli zaabsorbowała magię, dlatego żeby właśnie stać się tym alicornem. Co jeszcze fajniejsze wnioski wysnuwamy, bo Celestia powiedziała, że nigdy nie zdarzyło się to w Equestrii, czyli w Skyros, czyli miejscu, gdzie powstają alicorny, mogło się to zdarzyć. Czyli, moi widzowie, teraz tutaj kolejne moje wnioski. W Skyros przychodzą na świat alicorny, ale w Equestrii nie ma na tyle magii, żeby mogły przyjść na świat, dlatego że Skyros jest tak jakby wysyconą magią krainą, a już na przykład Equestria, jakieś tam, no wiecie, no to królestwo kryształowe, yy, Ponyville, no wiecie, Canterlot, no już takie nie są, nie? <clears throat> Więc tutaj nasuwa nam się kolejny wniosek. Hmm, dlaczego Sunny ma te skrzydła? No z takiego samego powodu, dlaczego miała je Cozy. E, ma je dlatego, że zaabsorbowała magię z tych klejnotów, które połączyły wszystkie nacje. I dlatego stała się takim, takim jakby pół-alikornem. I wszyscy mają do tego problem, aha, matko, pół-alikorn, jak to to w ogóle można, tak przecież to nie jest w ogóle żadna magia. A ja wam pokażę jedną rzecz. Uwaga, uwaga, Dizzy Glow również była chwilowym alicornem. Również posiadła magię, również zeżarła ją, że się tak wyrażę. Czyli ten zabieg nie był aż tak rzadki, jeżeli chodzi o jakąkolwiek inną yy, tutaj linię fabularną, bo pojawił się i w G cztery, i w poprzednich generacjach. <clears throat> Czyli jeżeli tutaj i Dizzy <clears throat> miała styczność z tym, że zaabsorbowała tą magię i dlatego stała się alicornem, to alicorny również mogą się rodzić ze względu na to, że absorbują magię ze Skyros.
I teraz kolejne moje X D co do fandomu, yy, który uważa, że Skyros to jest w ogóle dziwny pomysł. Ja wam coś pokażę. Uwaga, uwaga, teraz przypatrzcie się tym trzem obrazkom. Uwaga, uwaga i też powiem wam tutaj, że według mnie no figurki są bardziej kanoniczne niż sam serial, bo tak jakby no serial został nakręcony na podstawie figurek, a nie odwrotnie. A to są figurki, które zostały wyprodukowane, uwaga, przez Hasbro, czyli są brandowane, czyli to jest ten branding, który już jest, nie? I uwaga, <clears throat> moi widzowie, skąd tam te typiary się wzięły nagle, jak nigdy nie było ich w serialu, nigdy nie było ich w żadnych komiksach, ani nic takiego. <clears throat> Skąd one się wzięły? No mianowicie ze Skyros! <clears throat> Czyli tutaj wam powiem, że na przykład no księżniczka Skyla mogła być ze Skyros. Ze, no wiecie, Skyla, Skyros, no trochę, <laughs> tutaj trochę tak, wiecie, gra słowna, ale yy, nie mamy tutaj żadnej pewności co do tego, aczkolwiek księżniczka Skyla mogła być córką Cadence, ale mogła się urodzić w Skyros. I dlatego Cadence mogła również urodzić kolejnego Alicorna, bo się wysyciła tak jakby tą magią, nie? Tutaj też może być coś takiego, bo Flurry wysyciła się magią od serca, które no buchło, tak? No, pochłonęła tą magię. Ale na przykład Skyla mogła już pochłonąć magię ze Skyros. Bo tam na przykład, nie wiem, no poleciała Cadence z racji, że jest Alicornem i tam, że tak powiem, urodziła Skylę i Skyla tam się wychowuje. Dlatego jej nie widzimy w serialu, dlatego że Skyros nie jest nam pokazywane. Yy, tutaj co do tych dwóch <clears throat> księżniczek, one również mogły być ze Skyros, dlatego że hello, są alicornami, są księżniczkami, ale nigdzie ich nie ma. Czyli one żyją, egzystują tam. Mam jeszcze kolejny screen. Mamy tutaj Queen Parabola. E, ona jest ogólnie chyba z gry, o ile mi się wydaje. E, I powiem wam tak, jeżeli e, na przykład plakaty, e, jakieś wysycanie się magią, ewentualnie inne rzeczy was nie przekonują, to ja wam tu teraz zasadzę kolejną e, bombę. Pamiętacie, jak Opalin e, twierdziła, że magia nie, po, nie pochodzi z przyjaźni? Chodziło mi tutaj konkretnie o to, bo to ja z przyszłości jestem, kiedy montuję ten film. Chodziło mi tutaj konkretnie o fakt tego, że Opalin nie potrafiła się zaprzyjaźnić i nie uważała, że ta magia pochodzi z przyjaźni, ze względu na to, że ona również kradła tą magię. Ona absorbowała tą magię i ona nie potrafiła się zaprzyjaźnić. I teraz słuchajcie tego, co będę mówiła dalej, bo to się wszystko będzie ładnie spinać. To jest poniekąd prawda, dlatego że magia w Skyros nie pochodzi od przyjaźni, dlatego że Pamiętacie moment, w którym przyszły księżniczki do Equestrii? One tam przyszły z pewnego powodu. W, ogólnie Opalin urodziła się w, powiedzmy w tym samym momencie, gdzie Celestia i Luna. I w tamtym momencie ona już była alikornem, bo przyszła na świat w Skyros. To było zupełnie przed tym, kiedy kucyki ziemskie, Pegazy i jednorożce najpierw się złączyły, bo była taka sytuacja, że one po prostu były rozłączone, rozpierzchnięte, yy, ale żyły gdzieś tam, powiedzmy, szanowały swoje interesy. Mimo wszystko dalej był gdzieś ten, ten kucykowy rasizm, że się tak wyrażę. I one już wtedy były alikornami, one już wtedy miały te moce. Czyli tak naprawdę magia w Skyros nie pochodzi od przyjaźni, dlatego Opalin nie potrafi się zaprzyjaźnić z nikim. Bo jeżeli pochodziłaby od przyjaźni, to alikorny miałyby możliwość przyjaźnienia się ze wszystkimi. I miałyby tą zdolność praktycznie od zawsze. A tak nie jest. I tutaj mamy kolejną taką wow. Dlaczego w takim razie Flurry ma skrzydła, jest alikornem, a tak jakby z nikim się jeszcze nigdy nie przyjaźniła, nie dokonała żadnych alikornijskich czynów, dlatego że to wszystko bazuje na tym, że alikorny tak naprawdę pochłaniają magię. Chłoną ją. Tworzą ją z konkretnych źródeł i po prostu ją wchłaniają. Czyli po pierwsze, Sunny nie zrobiła nic złego, będąc chwilowym alikornem, bo było już to po pierwsze w tam dalszych generacjach, dalszych, już nie mówię o G cztery, ale to tam dalej, dalej było. I zrobiła dosłownie to samo, co Cozy Glow, bądź Diz, Dizzly, Dizzy Glow, coś... Czy Dizzy Gloss? Wkleję wam tu gdzieś jej imię. Eee, I nie, to, to, to zupełnie nie, nie gryzło się z biologią kucyków. Po kolejne, alikorny zyskują magię przez absorpcję, nie przez przyjaźń. A po trzecie, w Skyros rodzą się alikorny. Same czystokrwiste alikorny. Dlatego, że Celestia powiedziała, że nigdy w Equestrii, czyli miejscu, które sama stworzyła razem z Luną, nie urodził się żaden alikorn. Dlatego, że to miejsce nie było wysycone magią. Co jeszcze ciekawsze, patrząc na sam fakt tego, jak powstało Kryształowe Królestwo i kto nim rządził, pokazuje nam, że Mm, tak jakby władcami kucyków nie musiały być alikorny, bo władcą, najpierw władczynią yy, tutaj Kryształowego Królestwa był jednorożec. Była księżniczka Amora. I księżniczka Amora, będąc księżniczką, pokazuje, że również kucyki inne niż alikorny mogą mieć władzę. Czyli tak naprawdę, patrząc również na G pięć, yy, gdzie była burmistrzyni, gdzie była Royal, yy, Royalsów rodzina w, no, u Pegazów, yy, gdzie, gdzie jednorożce miały swojego znachora, powiedzmy, że, że się tak wyrażę, jest możliwość, żeby kucyki same sobą rządziły i szanowały, powiedzmy, gdzieś tam swoje interesy. Czyli tutaj jeszcze dziwniej się robi, dlatego, że tak naprawdę Alicorn nie musi być królową, królem bądź władcą danego obszaru. I tak naprawdę, patrząc na zachowanie Celestii i Luny, uwaga, uwaga, one podbiły te tereny, stworzyły te tereny, pogodziły kucyki siłą, patrząc na to, jak one się zachowały i jak krzyczały na te kucyki, w jaki sposób one się zachowywały. I ja już w tym momencie nie dziwię się, dlaczego Luna była aż tak bardzo zła na Celestię. Dlatego, że uwaga, Celestia zabierała moc Lunie, dlatego, że alikorny absorbują moc z kucyków. Z samych kucyków. I teraz uwaga, dowody na poparcie mojej tezy. Twilight stworzyła kamienie, tak? Magia Twilight jest, powiedzmy, poniekąd w tych kamieniach. W kamieniu była magia Flurry Heart. W kamieniach, yy, tych kamieniach harmonii, klejnoty harmonii, również była magia, przez co Celestia zaabsorbowała tą magię i dlatego ma tą grzywę, jaką teraz ma. Czyli magia kucyków, które stworzyły te kamienie, została zaabsorbowana przez alikorny, które walczą w tym momencie o to, żeby jej mieć więcej i żeby zostać alikornami, bo im jest to potrzebne do utrzymania swojej alikornijskiej formy. Co jeszcze śmieszniejsze, spójrzcie, kto był twórcą kamieni. Te kamienie nie zostały stworzone przez żadnego kucyka, to było drzewo. To było drzewo harmonii.
Czyli tutaj Celestia zaabsorbowała magię z drzewa i to wcale nie była magia kucyków. To nie, nie było potrzebne magii kucyków. Nie była tam potrzebna magia przyjaźni, czyli przyjaźń nie jest sama w sobie magią. Jest po prostu jednym z łatwiejszych źródeł pozyskania tej magii, żeby mieć więcej siły. Discord tak naprawdę to rozkradał, ale dlaczego księżniczki chciały to zatrzymać przy sobie? Dlaczego one to chciały? Dlaczego biły się o to z Discordem? No właśnie dlatego, że tym się żywią. Tym żywią się alikorny, żeby utrzymać swoją fizyczną postać. Widzimy w odcinku, który za, tak jakby za moją postacią rysunkową się wam pokazuje, że Cadence była na wyczerpaniu. Ale w momencie, kiedy rozbiła serce i kiedy dała tam to faktyczne serce, to uwaga, uwaga, kucyki stały się kryształowe, ona stała się kryształowa i doładowało jej magię. I już nieraz byliśmy świadkami tego, jak zachowują się kucyki bez magii i jak zachowują się alikorny bez magii. Dlatego, że Tirek postanowił sobie wyssać z alikornów magię yy, i inne takie, no chciał wyssać, ale ta magia tak jakby była w Twilight, więc mniej więcej, powiedzmy. Twilight była wyładowana tą magią i zachowywała się tak jak Flurry. Czyli Flurry tak naprawdę jest już kanonicznie potwierdzone, że była wyładowana magią yy, Kryształowego Królestwa. A jeżeli chodzi o Twilight, ona była wyłado- wyładowana magią, a zobaczcie, jak zachowywały się alikorny. One nie zachowywały się tak jak reszt, e, reszta kucyków. One zachowywały się dziesięć razy bardziej tak jak reszta kucyków. One zachowywały się tak, jakby czegoś się bały. Kucyki inne, owszem, bały się tutaj no, tych stworów, potworów, Tirka i innych takich. Yy, I zachowywały się tak, jakby po prostu były zmęczone. Czyli tak jak na przykład w pierwszym odcinku yy, tutaj, gdzie pojawił się Discord, gdzie był ten labirynt i inne takie, to tam kucyki pierwszy raz straciły chyba magię i zachowywały się dość nerwowo. Czyli one nie były osłabione, one po prostu były nerwowe. I tak samo zachowywały się w momencie, kiedy Tirek zabrał im magię. One były po prostu zmęczone i nerwowe. A nie tak jak alikorny, które po prostu opadały z sił, z nich życie uciekało. Więc dlatego one chcą posiadać magię, bo to podtrzymuje je przy życiu. Dlatego Sunny, będąc pół alikornem, tak naprawdę ma najlepszą pozycję, jaką mogła sobie wybrać, bo ani nikogo nie krzywdzi, zaabsorbowała magię innego alikorna, który również zaabsorbował magię, powiedzmy tam z yy, no tutaj swoich alikornijskich czynów, aka Luna, yy, strachy i inne takie. Dobra, powiedzmy.
Ale spójrzcie na to w ten sposób. Sunny zabrała komuś magię, kto również komuś ją zabrał i Luna, zabierając ją z drzewa i innych kucyków, traktując je jak baterię razem z Celestią, tak naprawdę Sunny zrobiła jedną z lepszych rzeczy, jaką mogła, bo zabrała magię komuś, kto źle ją wykorzystywał. Komuś, kto źle złorzeczył. I dlatego, że w Skyros, całe Skyros jest wysycone magią po prostu po korek, dlatego tam się rodzą alikorny, a Equestria magią wysycona nie jest, dlatego alikorny muszą żreć inne rzeczy. Muszą żreć magię, która jest z drzew, która jest z kucyków, która jest z czegokolwiek. Gdziekolwiek znajdą magię, o tą magię zagryzają się po prostu na, na takie... One potrafiły wywołać wojnę z Discordem. One potrafiły narażać te kucyki, dlatego, żeby zeżreć magię. I teraz spójrzcie to z tej strony. Opalin jest złym alikornem, czyli czymś, co tak naprawdę alikorny mają we krwi, czyli jest zła. Celestia również jest zła i Luna również jest zła. Spójrzcie na Daybreaker i Nightmare Moon. Alikorny mają to coś w sobie po prostu, że mają to w swoją ciemną stronę, tak samo jak zwykłe kucyki, to widzieliśmy Twilight, et cetera, et cetera, Dark tam, Rarity i inne takie. Ale no spójrzmy, Pokemony to mają, tak? Nie było pokazanego żadnego kucyka, który gdzieś tam powiedzmy przed erą księżniczek był zły. Tak po prostu zmieniał się w swoją złą formę. Tam był jeden taki chudy, który zmieniał się, że tak powiem, w taki cień, ale to raczej magia, która zmieniała się w nim. Tak jakby ta magia zrobiła się na czarno. On nie zamienił się fizycznie jako postać fizyczna, na przykład w swoją ciemną stronę, Nightmare Moon, et cetera. Tylko osobę, no kucyka w tym, w tym momencie, który był opętany złą magią. On nie zamienił się fizycznie, tak samo jak na przykład Alicorn. A już po przyjściu Alicornów, które faktycznie mają tą swoją ciemną stronę i są bad, że się tak wyrażę, że mają to zło we krwi, to tak naprawdę nagle jakoś kucyki zaczęły się przemieniać, nagle jakoś coś się zaczęło dziać. Czyli to jest kolejny dowód na to, że magia w jakiś sposób cyrkuluje, bo nie było żadnego kucyka, który zmieniłby się w swoją ciemną formę przed tym, jak księżniczki tam przyszły. Czyli to jest dowód na to, że księżniczki tą magię pochłaniają i że powiedzmy tam gdzieś w którymś momencie ją oddają, ale tak jakby no w, powiedzmy w tej złej formie, tak? Tą magię, która jest dla nich niepożądana, one oddają jako ta cyrkulacja, a tą magię, która jest pożądana, Dają do siebie. I teraz spójrzcie na pewien fakt. Rodzenie się alikornów w Skyros jest tak naprawdę, no, mają tą magię, mają tam co jeść, są tam wysycone magią, to jest ich dom, to jest miejsce, w którym one przychodzą na świat, to jest miejsce, w którym one się rodzą, one powstają tam, one tam egzystują, tam jest ich dom. I teraz tak, co się musiało stać w Skyros, żeby Opalin przyszła, żeby Celestia i Luna przyszła i żeby nagle zwykłe kucyki zaczęły absorbować magię i zaczęły zmieniać się w alikorny, które już ze Skyros nie pochodzą. Co? Któryś kucyk musiał zmienić się w alikorna i to musiało przykuć uwagę faktycznych alikornów ze Skyros. Czyli musi być któraś z tych księżniczek, która wcześniej, yy, którą wcześniej wam pokazałam, to musi być księżniczka, która w Skyros się nie urodziła, która w Skyros nie powstała, a żyje dalej jako alikorn. I to musiało przykuć uwagę faktycznych alikornów ze Skyros, czyli Celestii i Luny. Zobaczyły, że na dole też jest, że tak powiem, jedzenie i zeszły na dół. Zeszły, przyszły i zrobiły sobie imperium, żeby być czczone jak boginie. Rozumiecie ten, to, ten absurd? I teraz kolejna, kolejny w sumie fakt yy, i taki dziwny aspekt, że w momencie, kiedy pierwszy raz był, yy, były kucyki podzielone, kiedy jeszcze nie było tych księżniczek, to w tym momencie dalej kucyki, po pierwsze Pegazy mogły latać, po drugie kucyki ziemskie mogły egzystować sobie spokojnie, a jednorożce miały swoją moc. Więc coś musiało się stać, że one w momencie, kiedy Sunny przyszła, tej mocy nie miały. Że kucyki ziemskie, jednorożce, Pegazy, że oni wszyscy stracili tą moc. Bo za pierwszym razem, kiedy nic się nie stało, kiedy one były same sobie pozostawione, one tą moc miały. Czyli jakiś alikorn musiał maczać w tym swoje kopyta i musiał coś z tym zrobić. Tylko pytanie teraz co? I który alikorn zaabsorbował tą magię? Co się stało? A no właśnie Twilight. Twilight zabrała im tą magię. Taka jest moja teoria. Twilight zabrała im tą magię ze względu na to, żeby uniknąć braku jedzenia dla innych alikornów. Żeby uniknąć tak naprawdę y, tego, że kucyki wyrwałyby się gdzieś z tego, powiedzmy, letargu, w którym czczą y, tutaj alikorny jak boginie. Kiedy czczą je jak, no, jak królowe, którymi same, same się okrzyknęły.
I przyszły, uwaga, uwaga, czasy, w których kucyki przestały mieć tą magię, czyli któryś z alicornów musiał ją zeżreć, co już ustaliliśmy, że to była Twilight. I tak naprawdę te kamienie nie musiały być wcale magią gdzieś tam pochodzącą od Twilight, od tych dobrych alicornów, od jakichś kamyczków, od jakichś innych takich rzeczy, tylko mogła być to magia skradziona od wszystkich kucyków, które kiedykolwiek stąpały po ziemi, ukryta w tych kamieniach i dopiero Sunny, jako ten jeden, jedyny dobry alicorn, pół alicorn, stworzyła faktyczny porządek. Oddała kucykom ich skradzioną magię, oddała kucykom e, ich e, dary, sama zyskując formę alicorna, ale nie przemieniając się w niego całkowicie, czyli nie była tak naprawdę, nie ma tego pierwiastka zła w sobie. Ma tylko i wyłącznie ten dobry pierwiastek. I to jest coś właśnie na zasadzie absorpcji tej magii, że ona część jej zaabsorbowała, będąc tym alicornem, ale tak naprawdę zabrała ją komuś. Czyli Sunny tak naprawdę, absorbując część magii, która należy do Twilight z tego, z tych kamyczków, że się tak wyrażę, a oddając wszystkim innym kucykom, wszystkim, ich magię, tak naprawdę zaabsorbowała kawałek magii Twilight, przez co stała się pół alicornem, przez co tak naprawdę no, jest w stanie się teraz w tego alicorna zamieniać. I na takiej zasadzie to działa, bo to nie jest zupełnie sprzeczne z biologią kucyków. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób ogólnie księżniczki Luna i Celestia traktują Cadence i Twilight jak gorszy sort alicornów. Ciągle się nimi wysługują, mimo że one same mogą załatwić pewne sprawy, to one ciągle wysyłają tylko je. Ciągle na przykład wysyłają Main Six i to jest właśnie dlatego, że te czystokrwiste alicorny gorzej traktują te alicorny, które już zostały, że tak powiem, w Equestrii narodzone. Kiedy już zaabsorbowały tą magię ekwestriańską. I mimo że one same żywią się tak jakby tą ekwestriańską magią, mają ten jakby w sobie wyższy pierwiastek w cudzysłowie, one tak myślę, że, że, że tak to postrzegają, że one mogą tak robić i również ich powodem jest, myślę, że to, że nie chcą zużywać tego swojego cennego surowca, na który tak ciężko pracowały, czyli magię zaabsorbowaną z innych kucyków, która tak naprawdę nie jest ich, ale one cały czas chcą ją absorbować i cały czas chcą ją pochłaniać tylko i wyłącznie dla siebie, nie oddając jej zupełnie w żadnym innym wypadku do kogokolwiek innego. I jedyna rzecz, jaki tutaj no, mogła faktycznie zagrozić tym księżniczkom, to faktycznie twa- y, twarzą w twarz starcie, gdzie już cały praktycznie kraj płonął i one musiały zareagować, one już musiały to zrobić w momencie, kiedy Chrysalis je najechała, w momencie, kiedy Tirek je najechał, I w momencie, kiedy Discord je najechał. I to były jedyne momenty, w których one faktycznie cokolwiek zrobiły. Cokolwiek. W innych momentach nie traciły swojego cennego surowca. Tylko i wyłącznie, kiedy ich jedzenie było zagrożone, tylko w takim momencie się uaktywniały, dlatego że ich pozycja, ich źródło jedzenia było zagrożone. Puszczę wam ogólnie w tle dla niedowiarków, że wszystkie generacje nie są ze sobą w jakiś sposób połączone. Yy, ogólnie dowód na to, że każda generacja yy, kucyków jest ze sobą w stu procentach połączona i będziecie mieli po prostu w tle, będzie leciał wam filmik, yy, który wam tutaj ogólnie dam. Dobra, moi widzowie, to by było na koniec wszystko. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na moje social media, których nie chce mi się wymieniać i piszcie, co sądzicie o tej teorii. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Do zobaczonka, do widzonka, to byłam ja. Bye!